Siemanko widzowie, w tym odcinku będziemy grać z moim kolegą Joanną Ma, którego już pewnie
Jak to Joanna ma? Nazywam się Tomek. Ty!
Z Tomkiem. I czasem będziecie go podwójnie, bo chciałem, żeby go było słychać tutaj, żeby było go po prostu lepiej słychać niż na odcinkach i tak, no ale że ja go nie słyszałem tak to, no to ten. Gramy sobie w Super Hero. Tutaj w taką fajną gierkę, przyjemną na pewno. No i ja tutaj wezmę mojego ulubionego. Wezmę sobie
Dobra, ty bum, bum, bum.
mojego ulubionego superbohatera tego Thora. I to nie będzie jedyny ten, to nie będzie jedyna gra, z której będziemy dzisiaj korzystać.
To jest jedna gra z kilku gier o superbohaterach.
I w każdą grę gramy, dopóki kogoś nie zabije.
A za chwilę mnie ktoś zabije. Chyba. Ale wiesz, że jedna gra będzie prawie o bohaterach, gdzie szybko się będzie zabijać, bo to będzie Tycoon.
Ale nie, Tycoona sobie zrobimy na innym odcinku, wierzcie?
No dobra.
Bo moim zdaniem to będzie bez sensu, jak będziemy Tycoona całego nagrywać.
Tak, gdzie jesteś właściwie? Au. No gdzie jesteś? Stary?
Czekaj. Hamasz! Kurde, uciekł mi.
Gdzie jesteś? Kogo atakujesz?
Ha! Jestem Iron Manem.
To ty mnie atakowałeś.
O nie!
Co się stało?
Kurde. Ale była świetna okazja. Nie, zabił mnie!
Naprawdę cię zabiłem, ja byłem tym. Ja cię zabiłem.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem. Dobra, teraz Thora testujemy. Teraz Thora.
A ja zginąłem właśnie.
Teraz ja nie testuję Tora, bo ja wiem, jak on działa. Ej, siema Tor!
O nie! O nie, to są te...
A masz, wiesz.
To są te...
A masz z laserem, ha, ha, ha. On jest przepotężny. On jest nawet najdroższy. Więc zginąłeś. Haha. Szybko skończyliśmy tą grę.
Nie, nie, bo ja muszę kogoś zabić, nie ty musisz.
No to gdzie? Ej, tutaj jest Steve'ek. Ej, tutaj jest błąd serwera, tutaj jest ktoś, Steve'ek jakiś. Ej! No stary, co robisz? Dobra, nie, używam lasera.
Ale co ja?
Używam lasera! Pum!
Ej, bo
Dobra, wiesz, czego używam? Gdzie jesteś? O, jesteś, siema! Jesteś ty?
gra ogólnie
I pam! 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 Jeszcze laserem cię potraktuję!
Na WhatsApp
Pum!
to jest mój ulubiony superbohater.
Do widzenia! Do widzenia! No nie! Do widzenia! No nie udało się! No chciałem cię... O, to cię zabiję.
O.
Kim jesteś teraz?
Kim jestem?
Czarną panterą.
Wiedział, że muszę być tymi samymi postaciami.
Nie, po prostu też zginąłem. A więc chciałem, zapytałem się. Jesteś? Gdzie jesteś, stary?
To...
Ej, stary, gdzie jesteś? Bo cię nie widzę. Stary! Stary, gdzie ty jesteś? Sam jesteś stary. Sama jesteś stara.
Ej, nie, chyba ci się pomyliły kanały.
Ale moja siostra... O, siema Iron Man!
I co? Giniesz?
A,
Zginąłeś. Brawo. Kim będzie? Ja sprawdzę. A, nie. A, to ja wiem, kim mogę być. A, tylko najpierw sprawdzę.
Dobra. A, dobra, wiecie co? My.
Gdzie jesteś? Stary. Stary, gdzie ty jesteś? Stara. O! O! Szybko, szybko, światła. Dobra, ja się staję niewidzialny, nie widzisz mnie.
A widzę.
Jak to? Bo nie widzisz! A! No kurczę, nie trafiam. Dobra, nie widzisz mnie. A! Au! No kurczę, co robisz? He. Hehe. Jeszcze dam to. Bum.
Ale perfekcja.
Wiesz, stary? No kurczę, nie trafiłem. No stary! No. Nie, ty mnie widzisz! I teraz, a ja przez cały czas ciebie widziałem.
Troszeczkę.
Jak jesteś beznadziejny. Nie. A, no dobra, czekaj, no stopuj! Dobra, czekaj. A, zginąłem! Zginąłem!
A, wygrałem! Czas przejść do kolejnej gry.
Naprawdę zresetowałem cię.
Przechodzimy, bo zginąłeś. Ostatnie uderzenie było moje. Ha, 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 ha.
No dobra. No to dawaj w to teraz, bo ja wybieram tę grę o, wiesz, Paul, Villain. Ej, nowy, co to jest za gościu?
Teraz gramy w Marvel and DC Super Heroes.
Aha. No gin, gin, gin.
Trucizna.
I
Trucizna.
ponieważ w tym odcinku było, na miniaturce był Spider-Man, musi być ten Spider-Man.
A, zginąłem. Da, kim jesteś?
No ja jestem Spider-Manem właśnie. Co to?
A jestem Magneto.
O, to mi się...
No tak, pasuje. Jestem powiem ci, że jestem na jakimś dachu. Albo nie, spotkajmy się gdzie indziej. Spotkajmy się na najwyższym dachu. Znaczy na wieży najwyższej.
Ale ja nie mogę.
Nie możesz latać? A, no tak, to możesz się wspinać. Ale tam na samej górze. Włączyłem właśnie ochronę. Widzisz? Czekaj, gdzie ty poszłeś?
Wspinam się powoli na najwyższy budynek.
Chyba widzę. Ale sprawdź na pewno, czy to jest najwyższy. A, widzę cię chyba. Lecę do ciebie. A, ty lecisz już na tamten najwyższy. O nie! Już! Kończyło mi się. Kończyła mi się latanie. Ej, chyba cię widzę. To ty? Tak, to jesteś ty. Hakuję konta. 1, 2, 3. Nie! Nie, nie! Dobra, uważaj!
Poczekaj.
O! Siema! Gdzie jesteś, hakuję konta? A jesteś tu. Dobra. Nie, ja lecę tam z samochodami. Siema.
Poczekaj.
Siema.
O.
Zginął?
Dobra. Teraz, że teraz zmieniamy grę, bo ta jest tak średnia taka. Teraz ja wybieram, Tomek, jakby coś.
Dobra. A ja tylko zabiję ostatniego ci Supermana albo sam zginę. No i już idę. No i dołączam. No skurczę! No skurcz! Lafę. Dobra, dołączam do ciebie. Bo jestem ciekawy, co ty grasz? Hakuję konta?
W co grać? Hakuje konta 1, 2, 3, 1.
Ty jesteś hakujem.
Dobra.
Ale
Widzę. Dobra.
I dlatego będę tak mówił.
Nie mogę powiedzieć w filmie, jak on się nazywa. Prawdziwe jego imię. Nie mogę powiedzieć!
Ale które kanału jest.
Przepraszam.
To, ale może nie wie, że to jest ta osoba. Może widzowie jego.
Nie wie. Nie wiedzą, nie wie widzowie.
Nie mów mojego imienia. Chcesz, żeby każdy wiedział moje imię?
Ty powiedziałeś.
Dobra, nazywam się Tomek, widzowie.
Dobra. Dobra, posłuchajcie. Teraz gramy w grę o szukaniu superbohaterów.
A myślisz, że kto to jest? Od razu znalazłem pierwszego.
Ja też, ja znalazłem Wonder.
Ma.
Okej.
A dlaczego nie mam supermocy?
Bo tu po prostu szukamy. Teraz robimy bardzo ciężki parkour.
To jest łatwy, patrz. Za pierwszym razem go przechodzę, bez użycia ani tego. On jest... Powiem ci jedną rzecz. Morp. On jest łatwy do znalezienia, pokazuje. Easy. Pokazuje.
Do odnalezienia łatwy, ale do zdobycia już nie.
Ja widzę tam chyba Tora. Albo tego. Nie wiem, jak się nazywa. Ja chyba widzę tego. Supermana. A nie, to jest... To nie wiem gdzie. Co?
Kom!
Serio? Na serio? To jest jakiś dziwak.
Dobra.
Ty jesteś.
Ale to jest właśnie...
Fazbear. Dobra widzowie, ja wam to wytnę, jak ja to przechodzę. I jak zdobędę, to wam pokażę.
Ja wychodzę.
Ja wychodzę.
Nie no dobra widzowie! Posłuchajcie, teraz ja jeszcze raz wybieram.
Wiesz? Ja też. Ten. Właśnie, chcę coś sprawdzić. YouTube.
Widzowie, niestety mam dla was smutną wiadomość. Z gier, które wybieraliśmy z Tomkiem, nie znaleźliśmy żadnej fajnej gry. Dlatego kończymy ten odcinek i mam nadzieję, że wam się podobał.
O, słyszałeś?
Pa!
Właśnie powiedział, jak masz na imię.
I co z tego?
A jak ja powiedziałam do ciebie? Tak, żeby nie usłyszał? To.
Dobra widzowie, pa, bo tam ci się kłócą. Pa!